W Starogardzie Gdańskim odbyła się uroczystość wręczenia odznaczeń Honorowy Dawca Krwi Zasłużony dla Zdrowia Narodu. To jedno z najwyższych wyróżnień przyznawanych przez Ministerstwo Zdrowia.
Od siedmiu lat współorganizujemy to wyjątkowe wydarzenie, czyli podziękowanie dawcom krwi za ich wieloletnie działanie, które polega na oddawaniu tego drogocennego i niezastąpionego leku. To jest wyraz empatii tych ludzi, takiej solidarności z potrzebującymi i świadomości, jak ważny to jest gest, bo robią to bezinteresownie i o tym trzeba zawsze pamiętać. Krew ratuje życie i o tym zawsze powinniśmy, yy, powinniśmy pamiętać. Ta symboliczna kropla jest dla ludzi potrzebujących, chorych po wypadkach. Bez krwi nie mogłoby się zadziać wiele innych medycznych działań, procedur, operacji. Bez dawców nie byłoby możliwości wykorzystywania jej do tych wszystkich medycznych działań.
Odznaczenia są przyznawane za pewną część dzielenia się sobą, czyli to są odznaczenia minister zdrowia zasłużone dla zdrowia narodu. Odznaczenia, które otrzymują tylko ci, którzy wytrwale i dzielnie dzielą się z nami krwią. Oddawanie krwi to jest coś, czego nie możemy niczym zastąpić. Dzięki temu, że nasi dawcy dzielą się z nami tą ważną częścią siebie, możemy wyprodukować leki, możemy działać w zakresie przeszczepów, możemy działać w zakresie operacji i trybów pilnych. Krew jest potrzebna w najgorszych przypadkach, czyli tak naprawdę nasi dawcy ratują życie.
Odznaczenia otrzymali honorowi dawcy krwi z terenu powiatu starogardzkiego. To ludzie, którzy bezinteresownie dzielą się tym, co najcenniejsze.
Uważam, że to jest bardzo ważne. Jeżeli nie ma jakichś rzeczy, które wykluczają z honorowego oddawania krwi, e, uważam, że każdy powinien spróbować. E, Moja przygoda z tym rozpoczęła się podczas zasadniczej służby wojskowej, którą odbywałem w Toruniu bodajże w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, koniec tego roku. No i uzbierało się prawie dwadzieścia jeden litrów obecnie oddanej krwi.
Zawsze lubiłam pomagać ludziom i w każdej, jak jest tylko jakakolwiek okazja, zawsze się staram pomagać. To był impuls chyba. A z koleżanką tak na początku pracy, jak się przyjęłam do zakładu, to mówię, a może spróbujemy? I poszliśmy i super. No ratujemy życie, dajemy coś, cząstkę siebie. Przeszło dwadzieścia mam oddane. No do sześćdziesiątego piątego roku życia mogę tylko oddawać, także zostało mi jeszcze sześć lat chyba. <laughs>
Oddałem już dwadzieścia dwa litry krwi.
Ym, Zaczęło to się, jak ukończyłem osiemnaście lat, wtedy wiedziałem, że już mogę zacząć oddawać krew i do tej pory oddaję. Myślę, że to jest mały gest, ale bardzo dobrze świadczący o człowieku i pomagający duż, y, dużej gronie osób, kolegom, rodzinie nawet można pomóc, znajomym.
Chciałem jechać na mecz do Bydgoszczy, Polska-Rumunia, kwiecień dwa tysiące drugi. Ostatni test mecz przed mistrzostwami w Korei i Japonii. Studiowałem oczywiście wtedy. To była jedyna szansa, żeby uzyskać zwolnienie z zajęć. Wcześniej myślałem już o krwiodawstwie oczywiście, przy czym jakoś brakowało tego ostatniego impulsu, ale do tego momentu wciągnąłem się, w tym momencie około dwudziestu pięciu litrów krwi oddanych.
To ważne, by doceniać tych, którzy w ciszy i bez rozgłosu robią tak wiele dobrego. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.